Powiem Ci dziś prawdę o Tobie, nie tę wygładzoną, tę jak z Instagrama, ale tę, do której często boisz się przyznać. Jeśli Twoja mama nie słuchała Twoich potrzeb, stale Cię kontrolowała i narzucała Ci swoje zdanie, to Ty, żeby przetrwać, nauczyłaś się milczeć i dostosowywać, nawet po długim buncie, po krzyku. I dlatego dziś na każde ograniczenie reagujesz złością, frustracją, kiedy ktoś Ci mówi, jak masz żyć, co masz robić, albo narzuca Ci jakieś reguły. Widzisz to? Zaczynasz powielać schemat. Zaczynasz zachowywać się i traktować ludzi jak twoja matka. Patrzysz z przerażeniem, że stajesz się nią. Ale to nie musi tak zostać. Ten schemat możesz przerwać. Możesz nauczyć się być sobą, radosną, prawdziwą. Jeśli ta mała, nieważna dziewczynka krzyczy w tobie, bo chce być zauważona, chce być w końcu uznana, dostrzeżona, to już dziś umów się na spotkanie, by spotkać się z nią i dać jej to, czego nie dostała. Obserwuj po więcej.